Gdy wkraczam na serwer, wszystko odkrywa się. Węgiel, redstone, no i diamenty też. Już biorę w ręce kilof, przed siebie podzieram się. Nic nie umknie, nie, czeka diaksowy set. 2, 3 diamenty, jeszcze jeden dla zachęty, ale będziesz no nie banuj.
Będziesz panu.
Znowu mam bana, ja nie mogę.
No
Trzymaj te diaksy, bo ja wychodzę. Idę gdzie indziej, na inny serwer. Dostałem bana, więc nie pisz więcej. Znowu mam bana, no ja nie mogę. Trzymaj te diaksy, bo ja wychodzę. Walcie wszyscy się, wy głupie sierpa, bo idę na lepszego serwa. Na innym serwerze gram, ja nie mam dam, ja swoją ambicje mam, X-raya odpalam, zaraz wezmę łaś, no dusa pokażę wam, co dla mnie inni ludzie, skoro god moda mam i twoje ostrze, nic mi nie podskoczy, nie boję się znowu, no nie gadaj, że mam znowu, mam bana, no ja nie mogę, trzymaj te diaksy, bo ja wychodzę, idę gdzie indziej, na inny serwer, dostałem bana, więc nie pisz więcej, znowu mam bana, no ja nie mogę, trzymaj te diaksy, bo ja wychodzę i walcie wszyscy się, wy głupie sierwa, bo idę na lepszego serwa.
Stary, no tak naprawdę to nie mój X-ray, tu ktoś mi się włamał do domu, zainstalował go, zamknął komputer, wyszedł i to nie moja wina, nie możesz mnie zbanować za taką błahostkę, stary, no przecież, no to nie moja wina, no chłopie, nie banuj, nie błagam.
Znowu mam bana, no ja nie mogę, trzymaj te diaksy, bo ja wychodzę, idę gdzie indziej, na inny serwer, dostałem bana, więc nie pisz więcej.
Stary, dobrze wiesz, że to nie mój X-ray, ty i ja to wiemy, nie musisz mnie banować. I stary, chłopie, proszę, bądź człowiekiem. Proszę.
Masterczulek? Minecraftblow to dla was. Pa.